Nie, Radek!
Halo? Kolego? Kim ty jesteś? Idź stąd. Pomóż.
La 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 la, Bób, gdzie jesteś? Bób, Bób. Hmm. Ciekawe, czy by tu się zmieścił pociąg. Hmm. Co te drzwi robią? E...
A? Was? Was machst du hier? Ah, die eine Tan.
Co, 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 co ty człowieku do mnie w ogóle mówisz?
Nein, nein, die, die, die eine Tunnel, der Tunnel.
Weź zejdź mi z drogi, bo szukam furasa. Co z tymi drzwiami w ogóle zrobiłeś? Spierdalaj. Ja nie wiem, co się stało z Bubem. Chyba będę musiał to zgłosić na kom- komisariat. Furas! Co zrobiłeś z Bubem? Furas? Furas? Nie, tu go nie ma. Gdzie jest Furas? Hmm. Gdzie jest ten Furas? I gdzie jest ten Bub? W tym samotnym mieście czternaście. Ech. Może pan Żyd będzie wiedział. Panie Żydzie, panie Żydzie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie Żydzie, czy widział pan Bupa?
Kogo?
Bupa, taki niższy trochę, taki trochę brzydszy. Czemu pan ma tą stronę na nadzie?
Nie wiem. Długa historia, wkurwiałem już dzisiaj.
No, to, a, wi- a widział pan Bupa, czy nie?
To, to, to mały ja, taki?
No, taki, taki mały.
Słuchy mnie przeszły, nie?
E?
Dzieciaki przychodziły i gadały. Dorwały takiego. Na starych blokach dwa C. Gadały.
Ehe. Na starych blokach dwa C.
Coś takiego. Zgadza się. Ale ja dużo nie wiem. Ja tylko tak przychodziły. Ja nie wiem.
No, no dobrze.
Chce, chce pan może ten tasak kupić?
A wi-
Fajny taki.
widział twój tasak. A widział pan Furasa?
Kogo?
Furasa!
Chyba nie. Nie, nie, nie kojarzę takiego.
Nie kojarzy pan?
Nie.
No, proszę, proszę wypierdalać w takim razie. Zejdź mi z drogi, śmieciu. Ale co są te bloki C? Bloki C, tak. Mówię, że to są, będą bloki C. I pan dziad ze sklepu do pana Żyda. Hm. Typowe blokowisko. Ktoś tu śpi, zamarzł w ogóle. Jest najebany. Wszędzie śmieci. Duży śmietnik. W ogóle czemu tu jest tyle śmieci, jak to jest obok jest śmietnik?
Ej, majster! Chodź no tu. Słuchaj.
No co?
Słuchaj, kurwa. Mam do ciebie pytanie. A ty słuchałeś kiedyś może chudego Krzycha?
No. Ja słucham takiej gównianej muzyki. A słucha pan kiedyś awangardowego jazzu? Albo progresywny rock? Wiesz, kim jest kurwa King Crimson? Wiesz, wiesz co się dzieje, jak się ich słucha? Patrz pan na to. Człowieku. Pa.
E, panie.
Stary.
E, co, co to jest?
Pa. Co to jest?
Ej, to moje śniadanie! Panie!
Człowieku. Takie rzeczy. Weź już stąd ten. Weź już ten.
E, e.
Bób. Bób. Bób.
Aha, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałem odebrać bagaż.
To, to, to odbiorę, to proszę to wziąć.
O, dziękuję. Nawet się nie pogiął. E, mam coś dla pani. Pani poczeka. E,
Tak?
e, tak, pani poczeka. Małe problemy mam. To, to już nie te lata. Proszę, to dla pani. Niech pani kupi sobie e, śniadanie.
Dziękuję. Jakby odbiorę z baru, ale dzięki.
Zamknij mordę. Do widzenia.
Do widzenia.
A, panowie,
Co za debil.
Dzień dobry, inspekcja.
spieszy mi się. Weźcie, otwórzcie to szybko.
Już się robi.
Ej, panie, to moje.
Proszę przejść.
Ale mój bagaż, co z nim?
Proszę przejść dalej.
Chcę mój bagaż. Bez niego nigdzie nie idę.
Dostanie pan go później.
No dobra. Cholera, jak ja ich nienawidzę.
Co za idiota.
Miasto czternaście. A, gówno, znowu tu idziemy. Hmm. Hmm. Co ciekawe.
Okej. Dzień, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Czy mogę panu pomóc?
Taką sprawę mam, bo widziałem ogłoszenie na, że szuka pan pracownika bodajże, tak, coś takiego.
Zgadza się, zgadza się. Szukałem, ale młody chłopak do mnie przyszedł ostatnio, wczoraj nawet.
Tak?
Tak.
Gdzie go znajdę? Potrzebuję tej pracy, może bym z nim się dogadał.
No, dzisiaj się trochę spóźnia do pracy, ale to może go pan znajdzie. W ogóle psuchy mnie przeszły. Podobno jakiś bób zniknął. Przydałby się jakiś detektyw, może wie pan, zna kogoś, może.
No, o ile wiem, to sam jestem detektywem.
Jest pan detektywem?
No, chyba tak.
Bo wie pan, ten, ten, ten bób, ten chłopak, który pracował
Tak. Tak.
trzy dni temu znalazłem go martwego.
Właśnie. To nie pan go zabił.
Nie. Na blokowiskach dwa C.
Hmm.
Tam gdzieś, z tamtej strony.
O mój Boże, tragedia.
Straszna tragedia.
Ma miejsce tutaj, więc nie.
Niech mu, niech mu ziemia będzie.
Proszę pana. Pan musi mnie tam zabrać. Muszę zobaczyć.
Tak? No to chodźmy.
Tak. Tak.
Chodźmy.
P- Prowadzi pan, proszę.
Panie Żydzie, pan idzie z nami.
Proszę pana.
Już idę, już idę, już idę.
Chodźmy. Nie ma co zwlekać, musimy go znaleźć.
Nie ma co zwlekać, nie ma co zwlekać. Thoughts and prayers. A więc to tutaj, panie... Mm, jak pan w sumie się nazywa? Bo pan się nigdy nie przedstawił.
Jakub. Jestem Jakub, a dokładnie to Jakub Klusenhausen Wagenmaus.
No,
Może...
Wow.
to niemieckie imię?
No...
Ja pierdolę.
No... Też na nie pluję. Dlatego jestem Jakub.
Dobra, więc gdzieś tutaj powinno być. O, w tym pokoju właśnie.
No dobra, prowadź. Pusto.
Przysięgam wam, przysięgam wam na grób Bupa, że tu leżało jego ciało.
No, a teraz go nie ma. Gdzie jest?
No mój Boże, jest to tragedia.
A co, mnie się pytasz? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest?
No, pan widział te ciało. To gdzie jest?
A przepraszam, ja to ciało do domu ze sobą wziąłem, czy co?
A, szczerze to nie wiem. Nie znam pana. Hmm.
Panie Żydzie, powiedz mu pan coś, bo trzymaj mnie, trzymaj mnie, no bo nie wytrzym, nie wytrzymię po prostu.
Pan się tak nie rzuca.
Ja wątpię, żeby mój przyjaciel zrobił taki czyn. Ja przysięgam, ja go znam długi czas. Proszę pana, no. To dobry chłopak jest.
Dobrze mówi, podać mu.
Czyli mówi pan, że mówi prawdę. On. Tak.
Zgadza się, ja bym nigdy go nie osądził o takie czyny. Proszę pana, no.
Hmm.
No niemożliwe.
Muszę głębiej zajrzeć w tą sprawę. Ale nie tutaj, to nie jest miejsce na takie rzeczy. Musimy iść do biura. Słuchajcie, za mną. Przejdźcie nad tym menelem, on tam się wywrócił.
No to typowe na tej ulicy.
Jeszcze...
Dobra, panowie, chodźcie za mną, idziemy do biura. Mam nadzieję, że jeszcze mi nikt go nie ukradł.
No, no.
Tragedia.
Co tu się odpierdala?
Sam nie wiem.
Wyjdź z mojej głowy! Wyjdź z mojej głowy!
Jakiś pojebany.
Wyjdź z mojej głowy! Wyjdź z mojej głowy! Wyjdź z mojej głowy!
Ej, ale ja, ja go znam, przecież to Beata, Beata, uspokój się.
Zostaw, zostaw mnie!
Beata.
Nie jestem Beata!
Beata, uspokój się, uspokójmy ją.
To jakiś wariat.
Ona, ona, ona taka, nie, ona taka chora jest po prostu. Psychicznie chyba, o.
Ja pierdolę.
Beata?
Teraz.
Halo?
Pani, Beat, Pani Beatko?
Halo, pani Beato.
Zamknęła
Przewróć ciała.
One się robią głośniejsze.
się w sobie.
Głosy się robią głośniejsze, jak wyszedłem z tamtego miejsca. One...
Jakiego miejsca, Beata, o czym ty mówisz?
Widziałem za dużo. Ich, one... <laughs> Ich było... Tam był gość taki...
No nie, podaj mi rękę, Beata.
Bóbr. Bóbr.
Bubr?
Bóbr tam był.
O, to Bóg.
Bóbr! Mów o tym bobrze!
Bóg.
Co o nim wiesz? Gadaj!
Ja nie wiem, oni wiedzą, oni wiedzą, oni wiedzą.
Gadaj! Wszystko co wiesz!
Ach.
Hello?
Gdzie...
Ej, nie, nie bij Beaty. Beata jest w porządku.
Hello?
Tak jak ty.
Hello?
Germańska kurwo.
Hello?
Co?
Gdzie jest bóbr?
想把脚说左说脚，别说进不来说左是接说他下，脚崩说脚说跌下了说中，冰激凌。
Nic z tego nie rozumiem.
Panie Żydzie, pan zna chiński przecież.
Znam chiński, ale taki jaki słyszę teraz, to są jakieś starożytne pieśni. Nie mam pojęcia.
Kurde. Beata, mów!
Ach.